Marzę o takiej podróży.
A podróż marzy, byś się wyprawił do kolektury.
Uszczypnij mnie.
Mnie też. Szczęście trafia się w Lotto. W kumulacji do wygrania 8 milionów złotych.
Smartfon za 55 zł miesięcznie? Tak, w Media Expert dostosuj cenę do swoich potrzeb i sam decyduj, ile płacisz. Na przykład smartfon Infinix Note 40 Pro. Potężny aparat aż 108 megapikseli z optyczną stabilizacją obrazu. Zakrzywiony ekran AMOLED 120 Hz. Głośniki stereo. Jeszcze lepszy dźwięk od JBL. Magnetyczne ładowanie bezprzewodowe. Teraz w ratach 0% już za niecałe 55 zł miesięcznie.
Bo w Media Expert taniej masz.
Zamień każdy moment w moment z Mokate Cappuccino. Teraz nowość Mokate Cappuccino Zero, bez dodatku cukru.
Gdy potrzeba siana, zadzwoń do Bociana. Święta tuż, tuż, nie czekaj, aż opadnie kurz. Zadzwoń 600 100 100. Siano na święta to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S.A., który jest pośrednikiem kredytowym.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania 280 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Nowy Opel Mokka z automatyczną skrzynią od 899 zł netto miesięcznie bez wpłaty własnej. Współlokatorzy.
Powinniśmy tu trochę ogarnąć. To ja gotuję, a ty sprzątasz? Zrobię pyszne danie z warzywami i kremowym beszamelem. Gotowe!
Ty też zasmakuj w pysznych domowych lasagniach. Smacznie sprytne.
Odkryj soczewki progresywne Varilux, zaprojektowane z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Varilux XR Series to wyjątkowa ostrość widzenia w ruchu oraz płynne przejście od bliży do dali.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Czym mierzymy osiągi? Nie tylko liczbami, ale tym, co się naprawdę liczy. Siłą wspomnień, dreszczem ekscytacji, chwilami, które poruszają, pełnymi mocy i spokoju i przypływem adrenaliny. Taki jesteś ty. Tacy jesteśmy my. Takie jest Audi.
Nowa definicja hybrydy, teraz w nowej, niższej cenie. Hybrydowa Skoda Kodiaq i hybrydowa Skoda Superb. Przetestuj je podczas jazdy próbnej. Odkryj hybrydowe Skody Plug-in w nowej, niższej cenie. Zapraszamy do salonów Skody.
Wydarzenia.
Prokuratura wystąpiła o uchylenie immunitetu byłemu premierowi.
Opinie.
Rozwój sztucznej inteligencji może w Polsce wyhamować.
Komentarze.
Najbardziej fascynująca wydaje mi się informacja o tym, kogo popiera Białoruś w wyborach w Polsce.
Od poniedziałku do piątku o 20 w Wydarzeniach 24.